Mam gotową decyzję zakazującą Woodstocku, ale jeszcze jej nie podpisałem, bo wszystko to, co mam na biurku wojewody, no z tego wynika, że ta impreza w tym stanie nie może się odbyć. Jak mówię, wybuchła bomba, bo wtedy się wszyscy na mnie prawie rzucili. Jak ja śmiem, jak ja w ogóle śmiem Jurkowi Owsiakowi zatrzymać jego imprezę. Tymczasem myślę, że tak właśnie się powinno postępować, bo może każdy w wolnym kraju organizować najrozmaitsze imprezy. Chodzi tylko o to, żeby ta impreza nie skończyła się tragicznie, żeby na przykład ktoś kogoś nożem nie pchnął.
Jaki był dalszy rozwój wydarzeń?
No, to bardzo ciekawa historia. Mianowicie, oczywiście na początku był jakiś tam medialny krzyk. Część się zjawiła mi pod urzędem wojewódzkim, protestując, coś tam sprayem wymazali, zdaje się, na ścianie. No ale najważniejsze, że zjawił się u mnie nie kto inny, tylko pan prezes Jerzy Owsiak. Celowo ja mówię prezes, dlatego że na scenie to Jurek Owsiak to jest Jurek. To jest Jurek Owsiak, równy facet i tak dalej. Ale on się do mnie, u mnie zjawił ze całym swoim sztabem jako prezes fundacji i przeprowadził ze mną bardzo takie rozmowy przypominające właśnie rozmowy, które się prowadzi no, z menadżerem, czy też raczej właśnie z prezesem firmy, z biznesmenem niemalże. Bardzo konkretne, bardzo twarde. Najpierw pisma były wysyłane, grożące takie, o, że co, czy ja tutaj sobie zdaję sprawę, co to się ja zrobię, jakieś, o jakichś odszkodowaniach była mowa i tak dalej. No, takie pisma to można sobie pisać odszkodowanie, <laughs> jeżeli jest impreza niebezpieczna, no to, no to przepraszam, odszkodowanie to, to chyba ten, co ją nieprawidłowo organizuje, to może ponosić tylko i wyłącznie, a na pewno nie ten, który jako organ państwa czuwa nad bezpieczeństwem i tego po prostu zabrania. No ale umówiliśmy się i oni przyjechali do mnie. To, co zwróciło moją uwagę, to przyszedł do mnie w krótkich spodenkach.